Ziomki, ziomeczki, mordy, mordeczki, dzisiaj się witam z wami na tle tego pięknego wschodzącego słońca, a to nie jest przypadek, że tutaj mamy właśnie wschód słońca, ponieważ tak jak słońce wschodzi, tak samo wschodzi potęga Maciocha. Nie no dobra, trochę przyświrowałem z tym wstępem, ale chodzi o to, że jak widzicie, jestem na choince i zapytacie, nie no Macioch, nie no super choinka, nie no fajnie, tylko że święta to tak, no to jakiś już czas temu były, zresztą to jest choinka jeszcze sprzed roku, także mordo, co ty odwalasz? To dlatego, że dzisiaj na sam start muszę wam pokazać coś, na co wszyscy czekali, coś, w co nie wszyscy wierzyli. Byli tacy, którzy, słuchajcie, po prostu wątpili w nasz projekt, ale to się udało i tym samym góra Maciocha no jakby zniknęła. Mm, można tak powiedzieć, bo była góra, nie ma góry. Co się z nią stało? Nie wiem, ale się domyślam. No chyba ktoś ją po prostu potraktował maciochodestrukcją, tak przypominam wam to słowo, bo jest po prostu epickie. Maciochodestrukcja, tak? Góra Maciocha, maciochodestrukcja, maciochorewolucja, no każdy, ka każdy rozumie. Mordy, w każdym razie chodzi o to, że udało mi się zrobić to, co wam mówiłem już od samego początku, kiedy wróciłem na Milionowice. Pozbyłem się góry Maciocha i wygląda to właśnie tak, jak teraz widzicie. Jest to, słuchajcie, normalnie plac, który za chwilę zmieni się na plac budowy. I co my dzisiaj takiego będziemy robić? Coś niesamowicie ważnego, bo oprócz tego, że sobie dokończymy łatanie tych dziur, bardzo, ale to bardzo dużo już połatałem tych dziur, no bo generalnie ten teren nie był tak równy, słuchajcie, jak się używa T N T, no to ja, słuchajcie, tylko żartowałem, ja nie jestem żadnym pirotechnikiem, ja, ja nie umiem obliczać tej, tej, tej mocy wybuchu i po prostu tutaj było nierówno. W każdym razie dokończymy to, tego jest bardzo mało, no uwierzcie mi, że to pójdzie mega szybko i zajmiemy się rozplanowywaniem tego, co gdzie, słuchajcie, będzie. Oplułem aż sobie monitor z wrażenia, taki, słuchajcie, jestem podekscytowany. Weźmiemy normalnie tabliczki drewniane, zrobimy i w każdym miejscu, tutaj, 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 tutaj będzie napisane, co, y, jaki budynek po prostu będzie tutaj y, budowany w przyszłości, w przyszłości, czyli w najbliższych dniach, bo oczywiście, słuchajcie, dzisiaj robimy planowanie i y, już jutro mam nadzieję, że zaczniemy po prostu budowę. Taki przynajmniej jest plan. Co prawda nie mam żadnych itemów na budowę, ale być może chłopaki mają, być może zaczniemy od czegoś skromnego. W każdym razie, mordy, oglądajcie ten odcinek do samego końca, bo naprawdę dzisiaj jest niesamowicie istotna rzecz do zrobienia, czyli właśnie rozplanowanie całego miasta. Ja mówiłem miasta, chodzi oczywiście o osiedle. Użyłem po prostu takiego skrótu myślowego. Pamiętajcie, że to będzie tylko taka dzielnica Milionowic. Także mordy, oglądajcie do końca, subskrybujcie kanał, bo odcinki są codziennie, więc naprawdę warto subskrybować, bo z dnia na dzień będziemy rozwijać to nasze miasteczko, więc naprawdę, słuchajcie, mam nadzieję, że będziecie ze mną. Pamiętajcie o opisie, bo macie w opisie mojego TikToka Macioch i Instagrama Maciek Podłoga Zdunikowski. Będzie mi bardzo, bardzo miło, będę bardzo wdzięczny, słuchajcie, wam, jeżeli tam wpadniecie i po prostu zobaczycie, co tam dla was przygotowałem, bo tam również, słuchajcie, treści są publikowane bardzo często i regularnie, także wpadajcie do opisu Instagram i TikTok. Tutaj oczywiście zostawiacie suba i można lecieć. W ogóle, słuchajcie, tutaj, patrzcie, jest napisane, że dzięki za pomoc, to ode mnie Abera. To jest za to, że ja mu w którymś odcinku pomagałem zbierać rzeczy, on mi, słuchajcie, dał T N T. Co prawda to się nie przydało, bo mamy, słuchajcie, łącznie od, od Aberki, mamy dwanaście T N T, To jest bardzo spoko. Do tego mamy jeszcze golda. dziesięć golda, no tak, tu jest jeszcze gold, także zapłata całkiem niezła, ale zabieramy się na początku za stone'a. To T N T, słuchajcie, nie wiem, czy wykorzystamy je w tym odcinku, bo mógłbym je, słuchajcie, tak dla, dla jaj po prostu wysadzić, no nie, mógłbym, ale kurczę, no T N T zawsze jest w cenie, w sensie dobrze jest mieć T N T, no nie, dobrze jest mieć T N T, więc nie wiem, czy ja chcę się go tak po prostu pozbywać, tak dla jaj, więc może coś tam, słuchajcie, sobie wybuchniemy w ogóle. Moja choinka też ucierpiała. E, mówiłem, że nie umiem obliczać mocy wybuchu? No ch- chyba, słuchajcie, coś o tym wspominałem. Dobra, e, widzę, że tego stone'a, co mi zostało na odcinek, to mi totalnie, totalnie, słuchajcie, zabraknie, bo ja chcę to wyrównać do tego poziomu, do tego właśnie poziomu, który widzicie, czyli o, to wszystko, słuchajcie, to wszystko musi być zabudowane, no bo ja chcę, żeby to było równe. Ja wiem, że nie powinno być tak perfekcyjnie równe, ale to najwyżej później oddamy, słuchajcie, w ręce Elvisa i Agentixa. Oni najwyżej tutaj jakieś, mm, wiecie, takie nierówności po prostu dodadzą, żeby to wyglądało naturalnie, a nie tak, nie tak sztucznie. Zresztą serio, jak tutaj dojdzie trawa, jak tutaj dojdą jakieś kwiaty, latarnie, chodniki, domki i tak dalej, to wszystko będzie wyglądało elegancko. Jak widzicie, to, to nawet blisko, słuchajcie, nie będę. <laughs> Nawet blisko nie będę. No dobra, trudno, to, to, to dla was lepiej, dla was lepiej, bo po prostu będzie mniej, słuchajcie, ko koblowania. A to raczej to jest stone, także będzie, słuchajcie, mniej stone'owania. Dobra, mordy, póki kończę tutaj stone'owanie, jak to ładnie nazwałem, pamiętajcie o funkcji wspierania, bo jest ona em, dostępna od kilku dni na moim kanale. Oczywiście koło e, guziczka subskrybuj, który jest szary, ponieważ subskrybujecie, a jeżeli jest czerwony, mordo, mordo, y, ziomku, ziomeczko, co, co ty jeszcze robisz? No to, to jest w ogóle, to nie jest dobre. Zosta- niech on będzie szary, dobra? Czer- jakby przycisk subskrypcji, przycisk subskrypcji, Macioch, naucz się wysławiać. Przycisk subskrypcji lubi być szary. No to, to pozwólcie mu, pozwólcie mu być szarym. Także słuchajcie, tam macie niebieski przycisk wesprzyj, a jak na niego klikniecie, oczywiście zobaczycie, jakie macie opcje, bo są różne progi dla kozaków mniejszych, dla kozaków większych, ale to, co jest kluczowe, to, że słuchajcie, dla wspierających jest jeden film w tygodniu dodatkowo. Oczywiście te, słuchajcie, filmiki najprawdopodobniej będą w weekendy, no bo przy weekendzie mam najwięcej czasu, żeby nagrać jeszcze jeden bonusowy film, ale będą to filmy widoczne dla wszystkich, tak? Każdy będzie widział ten filmik, ale do, obejrzeć go będą mogły wyłącznie osoby wspierające, także żółwik dla każdego, kto wspiera, bo już jest kilka takich osób. Piąteczka, żółwik, łokieto. Naprawdę, słuchajcie, mega, mega jest mi miło, że właśnie w taki sposób wspieracie kanał, to mi mm, bardzo pomaga. I więc zachęcam, żeby każdy sobie to luknął, no bo jednak wiadomo, że tych wspierających, o, tak ogólnie rzecz biorąc, będzie na pewno dosyć mało, więc te odcinki będą po prostu trafiały do mega elitarnego grona. Jeżeli jesteście, słuchajcie, zainteresowani, to e, pamiętajcie, że cztery, cztery filmy w miesiącu na was czekają dodatkowe, no bo jeden w tygodniu, także wychodzą cztery w miesiącu. Dobra, ziomki, skończyliśmy to robić. Teraz tak, e, tutaj oczywiście nic nie ma. Mm, idziemy do tej skrzyneczki, bo zostało mi, słuchajcie, zniszczyć jeszcze to. To jest goldzik, także to jest nawet spoko. Tutaj skrzyneczka jest, tam są itemy, nie chce mi się ich prze przenosić. A tutaj jest grzyb, nie mam pojęcia, co zrobić z tym grzybem. Ej, serio. Nie mam pojęcia, co mam z nim zrobić, bo nie chce mi się go rozwalać. W sensie... Uuu. T N T Abry może się do tego przydać. Dobra, to w takim razie już mamy przeznaczenie dla T N T Abry.
Ale teraz, słuchajcie, ja sobie zabieram drewno. Drewno sobie zabieram po to, żeby móc oczywiście zrobić te, ym, no, znaki, w sensie, że tabliczki, żeby zrobić i lecimy, i lecimy. Te itemki, słuchajcie, sobie przyniesiemy, nie wiem, czy na odcinku, czy poza odcinkiem, tego grzyba zniszczę, czy na odcinku, czy poza odcinkiem, tego jeszcze nie wiem, ale teraz bierzemy się za przyjemne rzeczy, czyli słuchajcie, to, co po prostu wam obiecałem, creme de la creme tak zwane, chociaż nie wiem, kto tak mówi, chyba tylko, słuchajcie, ch- chyba nikt tak nie mówi, tylko po prostu się mówi, że tak się mówi, ale tak się nie mówi, dobra. Cicho, Macioch, cicho, Macioch, bierz się do roboty, dobra, bo, bo już zaczynasz gadać głupoty. Okej, przerabiamy to wszystko na drewno i teraz tak, mordy, ile my potrzebujemy tych tabliczek? Jeżeli z jednego takiego secika wychodzą trzy, to teraz, słuchajcie, zrobimy sobie raz, dwa, trzy. O, mam dwa patyki, aha, no nie, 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 no, wy, wybitnie, Macioch, to przemyślałeś, wybitnie wręcz. Dobra, yy, przeróbmy to na patyki, będziemy mieli dziesięć tabliczek, jak sobie zrobimy jeszcze jeden taki secik. Pykson, yy, Cykson, teraz łącznie, słuchajcie, mamy dziesięć tabliczek, bo tu jest oczywiście jedna i od tego zacznijmy. Na dobry początek, oczywiście, ziomki, tutaj powstanie Macioch Tower, po, bo Macioch Tower po prostu było w tym miejscu, do tego yy, tutaj yy, jest to takie małe wzniesienie, w sensie, że to jest najbardziej chyba widoczne miejsce po prostu, no nie na takiej eleganckiej skarpie i tak dalej, i tak dalej, yy, więc tutaj powstanie Macioch Tower, będzie to ładnie napisane Macioch Tower, ale będzie to Macioch Tower w nieco odświeżonej edycji, bo po pierwsze, nie będzie z golda i diamentów, bo tego nie mam, ale to nie będzie taka zwykła wieża, a będzie potrójna, będzie, słuchajcie, jedna, która będzie taka gigantyczna, taka, no to po prostu Macioch Tower i dwie mniejsze, które będą ko- e, obok niej, koło niej będą się stykały, ale będą, słuchajcie, troszeczkę, troszeczkę niższe, żeby to fajnie po prostu wyglądało, żeby było na bogato. Więc tak, tutaj będzie Macioch Tower, e, to jest jedna rzecz, na którą mam pomysł. Kolejna rzecz, na którą mam pomysł, to jest, słuchajcie, tutaj. Tutaj będą zwierzątka. Nie będzie to, słuchajcie, zoo, bo myślę, że tutaj jest za mało miejsca po prostu, żeby robić zoo, ale będą tutaj zwierzątka, czyli jakieś tam krowy, świnie, no bo oczywiście będziemy tego potrzebowali. A tu jest spoczko miejscówka, ponieważ po pierwsze, no właśnie, było zoo, także jest to poniekąd jakaś kontynuacja, jeżeli tutaj wciśniemy zwierzaki, a ponadto e, sami zobaczcie, że jeżeli ja tutaj wrzucę te właśnie zwierzaczki, to, to praktycznie e, mogę tylko troszeczkę pokopać dirta, żeby nie było tych schodków i nie muszę w ogóle stawiać żadnych płotków, żadnych murków, nic takiego, więc to jest mega fajna sprawa, bo po prostu one będą miały tutaj swoje naturalne środowisko. Dobra, poczekajcie, bo ja tutaj prześwirowałem. E, Dawaj tego grass dirta, musimy to uzupełnić, to wszystko musi być ładnie. No i oczywiście to wszystko, o czym mówię, to będziemy robić, słuchajcie, w najbliższej przyszłości, także przypominam jeszcze raz o subskrypcji, to jest mega istotne, żebyście zostawili suba, bo inaczej po prostu przegapicie rozwój czegoś takiego fantastycznego. Dobra, y, y, czy tutaj, słuchajcie, będą zwierzątka? Maciocha. O, możemy, słuchajcie, wszystko podpisywać Maciocha. Będzie, nie wiem, sklep Maciocha, domek Maciocha, Macioch Tower, Zoo Maciocha i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj, mordy, mamy wzniesienie takie fajne i do tego mamy las, więc i do tego jeszcze mamy ładny widok na górę, więc tutaj myślę, że zrobiłbym, słuchajcie, jakieś domki. Myślę, że to by było spoko, bo to jest po prostu mega drogie miejsce. Tutaj jakieś, słuchajcie, widzicie, no domek tutaj na wzniesieniu, może... Może przy oborze rzeczywiście nie będzie najlepiej, ale po tej stronie, tutaj po, po, powiedzmy, słuchajcie, że tutaj będą generalnie domki na sprzedaż. Domki na sprzedaż. O, słuchajcie, coś takiego. Mam nadzieję, że tak się pisze sprzedaż, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak właśnie się pisze, więc e, e, uciekamy. I teraz tak, trzeba to wszystko wypełnić czymś, słuchajcie. Ja nie mam pomysłu, co tutaj zrobić, bo ogólnie, no to w naszym mieście nie ma, niczego nie brakuje, tak? Taka jest prawda, niczego nie brakuje. Wiadomo, że słuchajcie, trzeba zrobić jakieś sklepiki, trzeba, słuchajcie, zrobić e, jakieś jeziorko, no nie? Tak jak tutaj, słuchajcie, mamy jeziorko, tutaj to też musi być jeziorko. Musi być, słuchajcie, powiedzmy jakiś taki mini ratusz, tak? Że, że mi, mini ratusz. Musi być, słuchajcie, jakaś osobna cela, tak? To ma być takie miasto w mieście, tylko pytanie, słuchajcie, gdzie to wszystko zrobić? Te, te, to mnie, słuchajcie, właśnie zastanawia. Ale spoko, na pewno coś wymyślimy. W takim razie, mordy, możemy sobie bez problemu powiedzieć, że tutaj powiedzmy będzie e, mini więzienie. Jak, słuchajcie, można nazwać mini więzienie? Nie chcę pisać więzienie, tylko bardziej powiedzmy jakiś taki areszt. O, areszt Maciocha. Dobra. Słuchajcie, bo tutaj widzicie, tutaj będzie na, na granicy miasta będzie takie odosobnione miejsce, do tego są zwierzaki, będzie trochę śmierdziało, więc jeżeli ktoś, słuchajcie, będzie tutaj niegrzeczny, no to nawet spoko. Oczywiście, słuchajcie, na środku, czyli tutaj w tej dziurze będzie musiał powstać, powiedzmy, mm, ratusz dzielnicy Maciocha. O, i się zgadza, tak? Każda dzielnica ma swój ratusz, także tak samo będzie tutaj. O, musimy ogród zrobić. Oczywiście, że tak, taki jakby ogród botaniczny, co taki wiecie, no po prostu, że możesz mordo sobie iść na spacer i mieć chill po prostu i to będzie spoko. Tutaj myślę, że słuchajcie, jeżeli tutaj będzie Macioch Tower, to to będzie taka najbogatsza jakby część tej dzielnicy. Myślę, że to będzie całkiem spoko. Dlatego, wiecie, no nie, nie będę, słuchajcie, chyba oznaczał, że o, to tutaj ja, ja jakiś sklepik z mięsem, a tutaj kurczę sklepik z, z warzywami, ale generalnie to wszystko będzie musiało się dziać w, w tym, w tym pomiędzy właśnie ratuszem, a pomiędzy Macioch Tower, bo to będzie chyba takie miejsce, gdzie będą jakieś domki i takie inne, chociaż z drugiej strony, no dobra, dobra, powiedzmy, że tutaj będzie taka y, y, część, poczekajcie, część funkcjonalna, o nie zmieściło mi się, dobra, będzie funkcjonalna y, dzielnicy Maciocha i tutaj sobie podpiszę, żeby na pewno wiedzieć, czyli tak, dom, y, domki, sklepy. Dobra, słuchajcie, bo tu, tutaj wiadomo, że dużo się jeszcze zmieni. Wiadomo, że y, ciężko, słuchajcie, coś takiego zaplanować naraz i to jeszcze z głowy, no bo przy, ja co, no nie będę was ściemniał, no nie mam tego rozpisanego na kartce, dobra, tutaj są... Wow, nie!
Ej, jak to się stało, że on wybuchnął tylko cztery klocki tego, to ja nie wiem, jak to się stało się, ale git, ale git, ale mi to odpowiada, czy tamten do mnie idzie? Nie, nie idzie, okej, wpadłem w międzyczasie pomysł na basen, mordy, robimy basen, robimy basen, tylko to, ej, dlaczego to jest tyle creeperów? To jest dziwne, to jest mega dziwne, tutaj, słuchajcie, zrobimy ogród, tutaj, słuchajcie, zrobimy w takim razie ogród botaniczny, tak, tak zrobimy, będzie ogródek, o, będzie ogródek botaniczny Maciocha i gitara, i gitara. Ja jeszcze, słuchajcie, chciałem zrobić basen. Nie wiem, po co tutaj basen, ale myślę, że to jest spoko. Eee, możemy zrobić hotel. Tak, koło Macioch Tower. Nie, w Macioch Tower będzie hotel. Tak, w Macioch Tower będzie hotel i tam będzie basen. Myślę, że to, słuchajcie, jest mega dobre. Ale dobra, robimy osiedle villagerów. Robimy osiedle villagerów, bo tutaj domki, które, o których mówiłem, to będą, słuchajcie, domki dla moich ziomków, tak? No bo Macioch Tower, tutaj wy-, wybudujemy domki dla wszystkich z ekipy, tak? Żeby każdy tutaj czuł się w mojej dzielnicy dobrze. Tutaj jest dom na, domek na sprzedaż, tak? Domki nawet na sprzedaż, ale one będą, słuchajcie, takie luksusowe, one będą takie bardziej na pokaz. Teraz, słuchajcie, wioska villagerów. Wioska villagerów fajnie jakby była tak naprawdę, słuchajcie, tam. Bo tam jest płasko i tam łatwo będzie się transportowało. Zmieniamy. Zmiana planów. Tutaj powstanie wioska villagerów, a ogrodzik powstanie tam, gdzie, tam, tam na górce. Ale kurde, czy oni mnie gonią? Nie. Dobra, czy tak będzie wioska villagerów Maciocha. Gitster, dobra. Teraz tak, rozwalamy to i lecimy tam. Tam, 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 słuchajcie, na tą górkę. Będzie pomiędzy domkami. Uuu, i to jest mega, to, to jest przekminione dopiero, to jest przekmina. Masz tutaj dom. No nie? Masz tutaj dom, możesz sobie kupić drogi dom. I z jednej strony masz las, z drugiej strony też masz las. Patrzcie, ile tu jest creeperów. Dwa już załatwiłem. Jeden był przy choince, tu jest e, jeszcze jeden, tu jest jeszcze jeden i tu jest jeszcze jeden i tam był e, za drzewami jeszcze jeden. To jest po prostu nienormalne. Ewidentnie trzeba to oświetlić, bo jeżeli tutaj będzie tyle creeperów, no to nikt, słuchajcie, nie będzie chciał tutaj mieszkać. To po prostu nikt nie będzie chciał e, mieszkać w mojej dzielnicy, a to jest najlepsza dzielnica. Widzę, że ja mam w ogóle lagi jakieś. Ja mam lagi jakieś, ale to z ekscytacji pewnie po prostu. Dobra, rozwalamy tego gałganiarza. Bum cię. Nie, wybuch jeszcze! No nie! Moją dzielnicę mi niszczą! Moją dzielnicę mi niszczą jeszcze. Nie, no masakra, masakra. Słuchajcie, jeszcze zombiaki idą. No dobra, z zombiakami nie będzie problemu, żeby je rozwalić, ale mam lagi. W sensie, dlaczego ja mam... Ej, no dobra, rzeczywiście, słuchajcie, ja mam po prostu słabe połączenie, ale dobrze, dobrze, już jesteśmy naprawdę blisko. W takim razie tutaj powstanie, e, tutaj na takiej nierówności, to też może fajnie, słuchajcie, wyglądać, jak sobie będzie woda płynąć z góry na dół. Tutaj będzie ogródek botaniczny Maciocha. O, wiem, co trzeba zrobić. Skarbiec! Tak, słuchajcie, trzeba zrobić skarbiec. Mógłby być w Macioch Tower, ale tu chodzi bardziej o skarbiec taki, no nie miasta, powiedzmy, taki jakby bank, o, coś takiego. Nie chcę, nie, nie chcę robić banku, bo oczywiście mamy bank w Milionowce, więc to jest totalnie niepotrzebne. Nie, nie, on wybuchnie. O, on, ja wiem, że on wybuchnie, słuchajcie, na takich Lagensonach. Oj, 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 jak się biega, to jest chill, jak się biega, to jest chill, tak samemu. Ale jak Creeper do ciebie podchodzi... O, już jest lepsze połączenie. Bankson, Cyxon, Elixon, Gitarixon. Dobra, w takim razie możemy zrobić, słuchajcie, kurczę, komisariat, czy słuchajcie, nie, no zrobimy skarbiec, tak, zrobimy skarbiec. To będzie ten budynek z diamentów, z golda, ze wszystkiego po prostu. Oj, zbrojownia. To wszystko, mordy, musi u nas powstać. Akurat mam dwie tabliczki, także myślę, że możemy sobie tutaj dziabnąć w takim razie, powiedzmy, że tutaj będzie zbrojownia. Dobra, zbrojownia. Nie, nie, poczekajcie, zbro... bo tutaj będzie areszt. Nie, nie wiem, czy areszt koło, koło skarbca i zbrojowni to jest dobry pomysł, tak? No wiecie, o co chodzi, jest tak, tak blisko jakoś. Tak, tak jakoś, kurczę, blisko. A na wejście, u, oczywiście, słuchajcie, że tutaj musi być brama. Brama e, główna. E, brama główna. E, o nie, nie, nie! Okej, napisałem tabliczkę. Nie zwróciłem uwagi, że mam tak mało życia. O kurde, słuchajcie, dobra, zgarniam itemy. W sensie została mi chyba jeszcze jedna tabliczka, albo nawet zero tabliczek. Brama główna. Okej, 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 zgarniamy itemy, zgarniamy itemy tutaj. Nie no, naprawdę, słuchajcie, dobra, wiecie co? Ja, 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 ja chyba potrzebuję, słuchajcie, zrobić yy, króciutkie cięcie, no bo po prostu te lagi są niemożliwe. Dobra, ziomki, jestem z powrotem, mam nawet jajuszko i teraz tak, wpadłem na jeszcze jeden fajny pomysł, czyli taką salę konferencyjną, gdzieś, yy, po, gdzie po prostu będziemy mogli sobie gadać i obgadywać jakieś przyszłe strategie, plany, albo na przykład dyskusje, albo kłótnie, spory rozwiązywać i tak dalej, ale myślę, że to będzie można y, zrobić w Macioch Tower. Myślę, że to jest, słuchajcie, idealne miejsce, żeby to, to zrobić, bo Macioch Tower to będzie coś po prostu na y, wzór hotelu, będzie tam, słuchajcie, basen, no siłowni nie zrobimy, bo ciężko chyba zrobić w Minecraft siłownię, ale wiecie, o co chodzi, będzie wam tam właśnie taka sala konferencyjna i myślę, że to będzie całkiem spoko, ale robimy, słuchajcie, jeszcze tabliczki, bo chcę zrobić tą zbrojownię, no bo zbrojownia, słuchajcie, musi być, musi być pokazana nasza siła i po prostu to, że jesteśmy bogaci, tak, dokładnie, słuchajcie. Tutaj będzie brama, e, co już napisałem, to jakby zombiaczki mi przeszkodziły, ale jest git, tutaj jest wioska villagerów, tutaj jest, słuchajcie, ten, a, zbro, zbrojownia, aha, to skarbiec muszę jeszcze napisać, dobra, słuchajcie, jest creeper. Jest creeper, ja, są lagi, oczywiście nie, oczywiście. Nie no, co tu się dzieje dzisiaj? Przestańcie grać w tego Minecrafta, bo mam lagi, to, to jest wasza wina, to jest wasza wina, dobra. Teraz tak, e, zbrojownia, e, tutaj słuchajcie, ratusz, także wypadałoby, żeby to było gdzieś blisko, także możemy pyknąć sobie tutaj na wejściu, po prostu e, zrobimy sobie s, k, a, r, b, i, e, c. Dobra, i jeszcze trzeba zrobić schron. Schron oczywiście będzie w podziemiach i schron powinien być blisko Macioch Tower, zdecydowanie <laughs> powinien być blisko Macioch Tower, więc możemy, słuchajcie, sobie zrobić gdzieś tutaj, bo to będzie po prostu taka mała, mała jakby budka i zejście oczywiście na dół, powiedzmy, że pier jakby pierwotnie może to stanąć tutaj, czyli będzie schron. D dobra, oczywiście Maciocha. Dobra, mordy, w takim razie mamy mm, pierwszy plan mojej dzielnicy, pierwszy plan Osiedla Maciocha. Mam nadzieję, że wam to się podoba. Mam nadzieję, że zostawicie suba po to, żeby codziennie oglądać, jak to właśnie miasteczko, jak to osiedle się rozwija. Pamiętajcie o opisie, bo macie TikToka i Instagrama, musicie tam wbić. No i oczywiście opcja wspierania zachęcam, bo progi macie rozpisane, za każdy próg macie oczywiście jakieś bonusy i jeżeli chcecie wesprzeć mnie, to naprawdę, słuchajcie, bardzo wam dziękuję z całego serduszka, żółwik dla was i przypominam, że dla wspierających jeden odcinek tygodniowo więcej, cztery w miesiącu. Te filmiki będą widoczne dla wszystkich, ale obejrzeć je będą mogli wyłącznie wspierający, bo po prostu YouTube innych nie dopuści. Widoczne w sensie, że będą widoczne na YouTubie, tak? One nie będą jakoś ukryte, dlatego wszyscy będą wiedzieli, co tracą, a wspierający będą mogli sobie to obejrzeć. Dzięki, do następnego i yo!